Budzisz się i w nozdrza uderza cię przenikliwy zapach zgniłych jajek. Nerwowo rozglądasz się wokół i dochodzisz do wniosku, że woń wcale nie dochodzi z kuchni. Czujesz nieznośny gorąc, a na niebie widzisz kłębiące się czerwone chmury. Jesteś na Wenus. Nazwa planety pochodzi od rzymskiej bogini piękna i miłości. Niestety zapach w żaden sposób nie koresponduje z jej imieniem. Atmosfera Wenus składa się głównie z dwutlenku węgla, ale grube chmury kwasu siarkowego całkowicie chowają jej powierzchnię przed wścibskimi oczami. Siarka naprawdę śmierdzi. Sprawia, że powierzchnia Wenus pachnie jak zgniłe jaja. Och, chyba. Jej atmosfera jest również bardzo gorąca i gruba. Dwutlenek węgla więzi niewielkie ilości energii słonecznej docierającej na powierzchnię planety. Ten efekt cieplarniany czyni Wenus jednym z najgorętszych miejsc Układu Słonecznego. Dobre wieści są takie, że nie będziemy mieli okazji poczuć zapachu Wenus, ponieważ nie przeżylibyśmy wypadu na tę planetę. Nawet mi ulżyło. W przeciwieństwie do Ziemi, powierzchnie niemal wszystkich planet Układu Słonecznego zawierają niewielkie ilości zapachów. Ale co z naszym Księżycem? Jego zapach nieco przypomina proch bezdymny, który wykorzystuje się jako gaz pędny w wielu broniach palnych. Generalnie pył księżycowy pachnie dokładnie tak samo jak po wystrzeleniu armaty. Eugene Cernan, pilot załogi Apollo 17, mówi, że czuł to tuż po zdjęciu skafandra. Nikt jednak nie wie, skąd ten zapach się wziął. Dwie opisane substancje wydzielają całkowicie inne aromaty. Proch bezdymny składa się z mieszanki dwóch substancji o skomplikowanych nazwach: nitrogliceryny oraz nitrocelulozy. Proch czarny, jego starszy odpowiednik, budują węgiel, saletra i siarka, które nadają mu bardzo specyficznego zapachu. Co ciekawe, nie śmierdzi zgniłymi jajkami mimo zawartości siarki. Pył księżycowy składa się z wielu substancji pierwotnie pochodzących z rozpadających się meteorytów, m.in. żelaza, magnezu oraz wapnia, ale te pierwiastki nie wchodzą w skład ani pyłu bezdymnego, ani czarnego prochu. Dziwniejsze jest to, że przywiezione na Ziemię próbki księżycowe były bezwonne. Eksperci uważają, że zapachem mógł być pył reagujący z tlenem lub wodą obecnymi wewnątrz rakiety. Mógł on również powstać w wyniku tymczasowego wyrzucenia naładowanych cząsteczek ze Słońca, które zostały uwięzione w pyle. Merkury jest planetą najbliższą Słońca, ale nie wydziela zbyt silnej woni ze względu na bardzo rzadką i rozproszoną atmosferę. Mars. Podobnie do Wenus jest kolejnym światem, który nie pachnie ogórkami. Dobrze, że nie wdychamy jego powietrza, ponieważ przez siarkę pachnie zgniłymi jajkami. Gdyby miały się tam pojawić kolonie ludzi, musielibyśmy zapalać kilkanaście świeczek aromatycznych, żeby w jakikolwiek sposób przykryć ten zapach.
Dobre wieści są takie, że ilości siarki są zbyt małe, żeby jej fetor dusił nas każdego dnia. Jowisz również pachnie jajkami, ale zapach ten ma w sobie nutę środków czyszczących. Dzieje się tak, ponieważ jego atmosfera składa się z mieszanki siarkowodoru i amoniaku. Zapach jednak będzie się różnił w zależności od położenia w atmosferze. W niektórych jej warstwach występuje większe stężenie amoniaku. Substancja ta jest obecna w wielu środkach czyszczących, tak więc obszary bogate w amoniak mogą wydzielać silny i ostry odór tego płynu. Wielu ludziom zapach amoniaku kojarzy się ze stęchłymi, niepranymi od wielu tygodni skarpetkami. Lepiej więc omijać tych części planety. Inne obszary są bogate w siarkowodór, a że zawiera on siarkę, w tych miejscach również byśmy czuli fetor gnijących jajek. Trzeci i ostatni zapach, jaki byśmy poczuli na Jowiszu, to aromat gorzkich migdałów lub marcepana, tych samych, których nasze babcie czasami dodają do wypieków. Pojawia się na obszarach, gdzie najczęściej występującą substancją jest cyjanowodór. Jowisz jest największą planetą Układu Słonecznego. Jest tak duży, że byłby 2,5 razy większy od wszystkich planet razem wziętych. Ponadto obraca się najszybciej w całym Układzie Słonecznym. Następną w kolejce jest planeta z pierścieniami, czyli Saturn. Jego atmosfera składa się w 96% z wodoru i w 4% z helu. Tak, tego samego, po którym zmienia się nasz głos. Istnieją więc szanse, że Saturn nie wydzielałby silniejszego zapachu. Zawiera jednak ślady wspomnianego już amoniaku, tego od niepranych skarpet. Atmosfera Saturna zawiera również niewielką ilość fosfiny, która może pachnieć jak czosnek lub rozkładająca się ryba. Grubość atmosfery Saturna wynosi raptem 60 km. Dla porównania atmosfera Ziemi jest gruba na niemal 500 km. Na Saturnie występują jedne z najsilniejszych podmuchów wiatrów. Dochodzą do 1800 km na godzinę. Tytan, jeden z księżyców Saturna, pachnie naprawdę dziwnie. W jego atmosferze znajduje się coś o nazwie benzen. Gdyby dostał się do naszych płuc, wywołałby dziwne efekty. Poczulibyśmy zawroty głowy i wystąpiłoby dzwonienie w uszach. Ale jego zapach nie jest taki zły. Na swój sposób przypomina migdały. Pora zanurkować na Uranie. Ten gazowy olbrzym zaskarbił sobie miano najbardziej cuchnącej planety w całym Układzie Słonecznym. Wokół niego rozciąga się wiele śmierdzących obrzydlistw. Górna część atmosfery składa się głównie z siarkowodoru. To właśnie jego cząsteczki sprawiają, że gnijące jajka tak strasznie śmierdzą. Temperatury Urana są tak ekstremalne, że już po zjawieniu się na nim wyzionęlibyśmy ducha. Nie zdążylibyśmy nawet powąchać jego powietrza.
Temperatura wynosi bowiem minus 235 stopni Celsjusza. W takich warunkach zmienilibyśmy się w lodowe posągi niemal natychmiast. Ostatnią planetą w Układzie Słonecznym jest Neptun. Podobnie do Urana jego temperatury są równie niskie, bo wynoszą minus 225 stopni Celsjusza. Neptun niebotycznie cuchnie. Niektórzy uczeni twierdzą, że zapachem przypomina wyrzucone na brzeg morza glony. Inni zaś przekonują, że czuć tam gnijące jajka ze względu na mnogość cząsteczek siarkowodoru. Ale tak jak na Uranie, nie mielibyśmy za dużo czasu, żeby się o tym przekonać. Jako najbardziej oddalona od Słońca planeta jest ona ciemna, mroźna i spowita naddźwiękowymi wiatrami. Nikt nie wyszedłby cało ze spotkania z jednym z lodowych huraganów, które nieustannie tam szaleją. Neptun jest jedyną planetą Układu Słonecznego, której nie widać gołym okiem. Omówiliśmy już wszystkie planety. Jak jednak pachnie sam kosmos? Cóż, w większości to próżnia, co oznacza, że nie zawiera jakichkolwiek cząsteczek. Krótko mówiąc, nie ma tam nawet czego wąchać. Niektórzy astronauci jednak mówili, że jego zapach przypomina smażone mięso lub rozgrzany metal. Właśnie te aromaty najczęściej znajdują się w raportach sporządzanych po powrocie na pokład statku kosmicznego. Zamykają luki, ponownie sprzęgają powietrze i dopiero wtedy zdejmują kaski. Wiele teorii sugeruje, że zapach mięsa wcale nie pochodzi z kosmosu. Albo powstaje podczas zamykania luku wejściowego statku, albo w wyniku interakcji cząsteczek kosmosu ze skafandrami. Astronauta Tony Antonelli tak opisywał kosmos. Jego zapach nie przypomina żadnego ze znanych nam zapachów. Podobnie wypowiadali się jego koledzy po fachu, gdy wracali na statek po spacerach kosmicznych. Don Petit mówił, że jego skafander, kask, rękawice i narzędzia pachniały podobnie. Jest jednak jeden rodzaj ciał niebieskich, który na pewno ma swój zapach. Komety. Gdybyśmy je powąchali, prawdopodobnie poczulibyśmy zawroty głowy, a nawet byśmy się rozchorowali. Ich zapach to mieszanka zgniłych jaj, starych śmierdzących skarpet, migdałów oraz lekki odór laboratorium do sekcji zwłok. Dobra wiadomość jest taka, że siarkowodór oraz dwutlenek siarki skutecznie zablokowałyby nasz zmysł powonienia. Tak więc po pierwszym powąchaniu nie czulibyśmy już tego fetoru. Złe wiadomości natomiast są takie, że niemal wszystkie składniki tworzące zapach komety są toksyczne. Raczej nie chcielibyśmy przebywać w jej pobliżu.